Cześć, witajcie w nowym filmie. Disney podbił serca milionów ludzi od czasu swojego powstania na początku XX wieku. Chociaż Disney oczarował nas swoimi wspaniałymi historiami, istnieją również sekrety i tajemnice otaczające parki Disneya. Dziś ujawnimy 20 sekretów, o których Disney nie chce, abyście wiedzieli. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Kilimandżaro Safaris to największa atrakcja Disneya na świecie, obejmująca ogromny kawałek ziemi, odpowiadający 110 boiskom piłkarskim. Disney włożył wiele wysiłku w stworzenie tej niesamowitej atrakcji, a jeszcze bardziej interesujące jest to, że pomysł na nią wyszedł od samego Walta Disneya. Odegrał on znaczącą rolę w tworzeniu tej atrakcji. Kiedy Disney był w trakcie planowania Animal Kingdom, marzenie Walta o prawdziwej dzikiej przygodzie ożyło, z wyjątkiem drzew. Piękne baobaby, które można zobaczyć na Kilimandżaro Safaris, nie są prawdziwe, są wykonane z betonu. W rzeczywistości baobaby mają niezwykle mocne pnie i mogą gromadzić wodę, zwłaszcza podczas długich okresów suszy. Kiedyś w Królestwie Zwierząt Disneya, w wiosce Harambe, znajdował się prawdziwy baobab. Niestety to piękne drzewo nie przetrwało po bardzo mroźnej zimie kilka lat temu. Numer 19. Każdego wieczoru, gdy park Disneya zostaje zamknięty, około 200 kotów zostaje wypuszczonych, aby ukradkiem wędrować po jego terenie. Ich niezwykle ważna misja? Utrzymanie populacji myszy w ryzach, zapewniając, że park zawsze pozostaje czysty i piękny dla wszystkich odwiedzających. Nikt tak naprawdę nie wiedział, skąd wzięły się te wszystkie koty, ale ludzie po raz pierwszy zauważyli je w 1955 roku. Kiedy Disney tworzył atrakcję Castle Walkthrough, grupa bezpańskich kotów nagle weszła do zamku i postanowiła zostać wraz z mnóstwem uciążliwych pcheł. Na szczęście Walt Disney wymyślił sprytne rozwiązanie. Początkowo podjęto próbę adopcji kotów. W międzyczasie Disneyland ze względu na swoje otoczenie, przypominające naturę, miał swój własny problem z dużą liczbą myszy. Szybko zdano sobie sprawę, że koty są bardzo skuteczne w łapaniu tych myszy i nie boją się ludzi. Postanowili więc hodować koty i opiekować się nimi. Aby upewnić się, że nie będzie nadmiernej liczby kotów, zostały one schwytane, wykastrowane lub wysterylizowane, a następnie powróciły do swoich znajomych miejsc. Zabawne jest to, że nie tylko koty pomagają Disneyowi w walce z myszami. Kaczki, gęsi i jaszczurki również mają w tym swój udział.
Numer 18. Możesz nie pamiętać świadomie, że go widziałeś, ale możesz być pewien, że spotkałeś się już z tym zielonym kolorem. Jego celem jest płynne wtopienie się w otoczenie, dzięki czemu jest prawie niezauważalny. Ten jasno-szary, chłodny odcień zieleni, znany pod różnymi nazwami, jest powszechnie określany jako Go Away Green. Przez lata spostrzegawczy goście parków Disneya zauważyli ten kolor na ogrodzeniach, hydrantach przeciwpożarowych, rurach i koszach na śmieci. Jego cel? Wtopienie się w otoczenie. Go Away Green to połączenie różnych odcieni zieleni w okolicy, czasami obejmujących wiele palet. Obejmuje mieszankę brązowych, szarych i zielonych odcieni, które oczy instynktownie przeoczają. W przeciwieństwie do żywego, pomarańczowego budowlanego koloru, który przyciąga uwagę. Go Away Green działa w odwrotny sposób. Jego celem jest wtopienie się w spektrum kolorów postrzeganych przez oczy, dzięki czemu jest prawie niewidoczne. Czy początkowo też zauważyliście ten kolor, czy przeoczyliście go jak miliony innych? Numer 17. Od połowy lat 50. do 1957 roku Wernher von Braun ściśle współpracował z Waltem Disneyem nad serią wpływowych filmów, które spopularyzowały koncepcję ludzkich podróży kosmicznych. Filmy te, w tym Człowiek w kosmosie, zachwyciły zdumiewające 40 milionów widzów i rozpaliły zbiorową fascynację nieznanym. Jednak gdy zagłębimy się w przeszłość Wernhera von Brauna, odkrywamy jego nazistowską przeszłość. Pochodzenia niemiecko-amerykańskiego, był inżynierem lotniczym i kosmicznym architektem. W nazistowskich Niemczech odegrał kluczową rolę w rozwoju technologii rakietowej i pilnie pracował w ramach Krajowego Programu Rozwoju Rakiet. Wernher von Braun przyczynił się w szczególności do zaprojektowania i współtworzenia rewolucyjnej rakiety V2 podczas II wojny światowej. Moonliner to statek rakietowy, który stanowi ważny symbol w Disneyland Tomorrowland. Został zaprojektowany przez Johna Hencha z pomocą Wernhera von Brauna. Miał on przedstawiać, jak wyglądałby pojazd komercyjny na Księżycu w odległym wówczas roku 1986. Numer 16. W czarującym królestwie Walt Disney World znajduje się ukryty klejnot, którego nawet najczęstsi goście mogli nigdy nie zobaczyć. Pierwotnie przeznaczony jako osobisty apartament Walta Disneya podczas jego rodzinnych wizyt w Orlando, Cinderella Castle Suite nigdy nie został przeznaczony dla publiczności. Niestety Walt zmarł przed ukończeniem budowy, co doprowadziło do przekształcenia apartamentu w magazyn i miejsce pracy dla operatorów telefonicznych Disney World w kolejnych dziesięcioleciach. W 2006 podczas kampanii promocyjnej Rok Miliona Marzeń apartament został zaprezentowany jako apartament Kopciuszka.
W ramach tej kampanii Disney przyznał ograniczoną liczbę noclegów w apartamencie. Obecnie jednak apartamentu nie można zarezerwować, a podobno Disney odrzucił łapówki w wysokości do 40 tysięcy dolarów za jedną noc. W przeszłości apartament był okazjonalnie oferowany wybranym osobom, w tym celebrytom, takim jak Tom i Suri Cruise, Mariah Carey i Kevin Jonas. Apartament o powierzchni 200 m2 jest inspirowany XVII-wiecznymi francuskimi zamkami i posiada kasetonowe sufity, witraże i wykwintne meble. Jego układ obejmuje foyer, salon, sypialnię i łazienkę, z których każda ozdobiona jest unikalnymi detalami starannie dobranymi przez zespół Disneya. Mówi się również, że sławni goście w przeszłości otrzymywali swój własny szklany pantofelek jako prezent na pożegnanie. Numer 15. W Walt Disney World nie ma tradycyjnego więzienia, ale raczej tymczasowy ośrodek zatrzymań, znany jako więzienie Disneya. Służy jako ośrodek zatrzymań dla odwiedzających, którzy naruszają zasady parku, tak jak angażowanie się w nielegalne działania lub wykazywanie niebezpiecznych zachowań. Zamiast tworzyć publiczny spektakl, Disney woli załatwić takie sprawy dyskretnie za zamkniętymi drzwiami w swoim Disney Jail. Jednak z pewnością nie jest to miejsce, w którym ktokolwiek chciałby się znaleźć podczas wakacji w Disney. Disney ma ścisłe zasady i przepisy, których wszyscy goście muszą przestrzegać, a jako teren prywatny mają prawo do ich egzekwowania. Aktorka Blake Lively wspomina swoją wizytę w Disneyu w młodości, opisując więzienie jako składające się z całkowicie białych pokoi, w których wszyscy noszą białe ubrania. W zależności od charakteru incydentu, ochrona Disneya zatrzyma przestępców w swoim biurze, dopóki nie ocenią, czy konieczne są dalsze działania. Numer 14. Za kulisami czarujących atrakcji i przejażdżek Disneya zespół specjalistów pracuje z poziomem tajemnicy przypominającym CIA. Ich doświadczenie polega na sztuce iluzji, w której pozornie robotyczni piraci z Karaibów ożywają na naszych oczach. Jednym z ostatnich sukcesów Disneya jest realistyczna szamanka Navi w Disney World. Jednak ich najnowsze dzieło może być najbardziej ujmujące. Podczas międzynarodowej konferencji na temat inteligentnych robotów i systemów w Detroit, Disney zaprezentował dwunożnego robota. Robot ten może chodzić samodzielnie, a nawet utrzymywać idealną równowagę popchnięty lub poruszający się po zdradliwym terenie. Konstrukcja wydrukowana w 3D pokazuje niezwykłe umiejętności techniczne zespołu. W mniej niż rok udało im się ożywić tego uroczego robota. Jego ruchy są nie tylko funkcjonalne, ale także ekspresyjne, z możliwością naśladowania emocji poprzez język ciała.
Numer 13. Incydenty i wypadki mogą wystąpić w słynnych parkach rozrywki Walt Disney World, w tym w Magic Kingdom, Disney's Hollywood Studios i Disney's Animal Kingdom. Jak już wiemy, Disney jest gotów zrobić wszystko, aby zapewnić, że goście pozostaną w szczęśliwej bańce. Jednak policjanci pełniący tam służbę nie są tak widoczni, jak mogłoby się wydawać. Zamiast tego wtapiają się w tłum w ubraniach kaki, zachowując się jak każdy zwykły rodzic spacerujący po parku. Nie będzie to więc żołnierz w stylu Kapitana Ameryki. Ci tajni agenci są certyfikowani i przeszkoleni w sztuce kamuflażu. Poruszają się po parku, a ich głównym celem jest zapewnienie bezpieczeństwa gości i zachowanie atmosfery, z której słynie Disney. Ich niepozorna obecność pozwala im szybko reagować na incydenty bez zakłócania magicznego doświadczenia cenionego przez gości. Numer 12. Pod blichtrem i przepychem życie księżniczki Disneya nie zawsze jest tak idyliczne, jak się wydaje. Były pracownik Disneya ujawnił, jak naprawdę wygląda życie księżniczki Disneya. Sarah Hack, była księżniczka Disneya, która wcieliła się w rolę Roszpunki i Belli, podzieliła się swoimi doświadczeniami po zwolnieniu z pracy podczas pandemii COVID-19. Pracowała dla firmy od 2016 do 2021 i nagrała 5-minutowy film, aby ujawnić pewne aspekty pracy, które wcześniej były tajemnicą. Według Sary jedną z najbardziej znaczących rewelacji jest to, że księżniczkom Disneya nie wolno rozmawiać o swojej pracy poza wyznaczonymi rolami. Firma ściśle monitoruje również to, co pracownicy udostępniają w mediach społecznościowych. Proces obsadzania w roli księżniczki może być traumatyczny, ponieważ opiera się głównie na wyglądzie. Oczekuje się, że postacie zachowają określony kształt ciała i będą przestrzegać ścisłych wytycznych. Sara ujawniła: żadnych tatuaży, kolczyków, żadnych widocznych linii opalenizny, także żadnego lakieru do paznokci. Co więcej, księżniczki są oceniane co 8 miesięcy, aby upewnić się, że nadal pasują do profilu postaci, co oznacza, że zachowują młodzieńczy wygląd i taką samą sylwetkę jak przy pierwszym zatrudnieniu. Presja bycia stale szczęśliwą może mieć negatywny wpływ na księżniczki. Sara wyraziła trudność pracy w Disneyu, gdzie nie wolno być smutnym ani okazywać negatywnych emocji. Numer 11. Schowany na niesamowitym wzgórzu, tuż za nawiedzoną posiadłością w Walt Disney World Resort, znajduje się cmentarz dla zwierząt domowych. Ten wyjątkowy cmentarz jest inspirowany popularnym cmentarzem dla zwierząt w Disneyland Resort, pierwotnie utworzonym w latach 80. Podobnie jak jego poprzednik, cmentarz dla zwierząt w Walt Disney World Resort zawiera nagrobki ozdobione dowcipnymi epitafiami. Wśród nagrobków odwiedzający napotkają intrygujące napisy oddające hołd pochowanym tu ukochanym zwierzętom. Jeden z nagrobków przedstawia psa z koszem kwiatów o imieniu Rover's Epitaphium. Każdy pies ma swój dzień. Niestety dziś był twój ostatni. Inny upamiętnia węża ze słowami: spotkał go los z rąk motyki ogrodowej, spoczywaj w kawałkach.
Grób kaczki o imieniu Waddle chwyta za serce. Mały Waddle widział ciężarówkę, ale mały Waddle nie uniknął spotkania z nią. Na cmentarzu dla zwierząt znajduje się również pudel o imieniu Little Maisie, którego nagrobek głosi: tak schludna i uporządkowana, nigdy nie leniwa, teraz tylko wąchasz stokrotki. Numer 10. W tętniącym życie świecie Disneylandu, pośród tłumów, w powietrzu unosi się charakterystyczny zapach. Niezależnie od tego, czy znajdujesz się w Piratach z Karaibów, czy spacerujesz po Main Street USA, zapach dociera do twojego nosa, wywołując poczucie znajomości i nostalgii. Zapach odgrywa kluczową rolę w doświadczaniu Disneylandu, ponieważ jest nierozerwalnie związany ze wspomnieniami i emocjami. Ale jak Disneyowi udaje się stworzyć tak nieuchwytny, ale istotny szczegół? Pozwól, że przedstawimy Ci Smellytizers. Smellytizers są niedocenionymi bohaterami odpowiedzialnymi za napełnianie powietrza czarującymi zapachami, które wzmacniają wrażenia sensoryczne parku. Od słodkiego zapachu wanilii unoszącego się na Main Street w USA po subtelny aromat płonącego drewna na statku kosmicznym Spaceship Earth i orzeźwiającą mieszankę oceanicznego powietrza i gajów pomarańczowych w różnych wersjach Soarin'. Maszyny zapachowe Disneya wykorzystują stosunkowo prostą, ale skuteczną technologię, aby przenieść gości w świat spotęgowanych wrażeń i niezapomnianych wspomnień. Ale jak dokładnie działają te maszyny zapachowe? Koncepcja jest prosta. Smellytizery Disneya polegają na strategicznym umieszczeniu substancji zapachowej, czy to prawdziwego popcornu, czy sztucznego zapachu, pomiędzy silnym źródłem przepływu powietrza, takim jak wentylator lub sprężone powietrze, a publicznością. Poprzez okresowe włączanie i wyłączanie przepływu powietrza, substancja zapachowa jest delikatnie rozpraszana. Numer 9. 10 listopada 1940 roku gigant medialny Walt Disney został zwerbowany przez FBI, aby zostać szpiegiem w swoim własnym studiu animacji. Od tego momentu aż do swojej śmierci służył jako informator biura, aktywnie dostarczając informacje o swoich pracownikach i sabotując ruchy związkowe, nazywając ich komunistycznymi wichrzycielami. W tym okresie Disney cieszył się złotą erą sukcesu dzięki rozkwitowi animacji. Myszka Miki zadebiutowała w 1928 roku, a Disney osiągnął już hity dzięki filmom takim jak Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków w 1937 i Pinokio w 1940. W międzyczasie FBI obawiało się elementów komunistycznych w Stanach Zjednoczonych, gdy kraj zmagał się z decyzją o zaangażowaniu się w wojnę toczącą się w Europie. Raporty o współpracy Disneya z FBI można znaleźć na stronie internetowej biura. Ale co Disney zyskał w zamian za swoją współpracę? Oprócz korzyści politycznych i ochrony, Disney otrzymał specjalny dostęp do kręcenia filmów w siedzibie biura. Disney pozwolił nawet dyrektorowi FBI, J. Edgarowi Hooverowi, na wnoszenie kreatywnych pomysłów do niektórych projektów. Numer 8.
W magicznym królestwie Disneya istnieje fascynujący sekret. Budynki sprytnie ukryte na widoku, często pomijane przez odwiedzających. Disney opanował sztukę kamuflażu, używając kolorów znanych jako Bye Bye Blue i Go Away Green, aby zapewnić, że struktury te znikną w tle praktycznie niezauważone. Te genialne kolory zostały specjalnie zaprojektowane przez Disneya, aby nie przyciągać wzroku przypadkowego obserwatora. Disney strategicznie wykorzystuje te kolory, aby zapobiec zakłócaniu magicznej atmosfery parków rozrywki przez nieestetyczne plamy. Kosze na śmieci i ogrodzenia budowlane często mają te kolory, zachowując czar nawet w obszarach poddawanych konserwacji lub ulepszeniom. W szczególności Epcot ma wiele budynków pokazowych pomalowanych na Bye Bye Blue, skutecznie maskując je przed wzrokiem ciekawskich. Z daleka budynki są nie do odróżnienia od nieba. Numer 7. Czy kiedykolwiek podziwiałeś pozornie sprzeczne doświadczenie w Disneylandzie? Gdzie wszystko wydaje się jednocześnie duże i małe? To wizualne osiągnięcie nie jest przypadkiem. Jest to celowa kreacja osiągnięta dzięki technice znanej jako wymuszona perspektywa. Budynki i obiekty są skonstruowane tak, aby wydawały się większe niż ich rzeczywista wysokość. Aby osiągnąć ten efekt, budynki Disneya są projektowane w skali 1, 5 ósmych, 1 druga. Pierwsze piętro budynku jest zgodne ze standardową skalą, podczas gdy drugie piętro jest zmniejszone do 5 ósmych wielkości pierwszego, a wszystkie kolejne piętra są dalej zmniejszane. Gdy goście stoją na ziemi i patrzą w górę, budynek wydaje się mieć 3 piętra. Najbardziej widoczne zastosowanie wymuszonej perspektywy w Disneylandzie można zaobserwować na Main Street USA. Gdy goście wchodzą do parku, ich wzrok przyciąga zamek Śpiącej Królewny, pozornie daleko na końcu rozległej ulicy. Jednak po wyjściu z parku w przeciwnym kierunku, ta sama ulica wydaje się krótsza i łatwiejsza do opanowania. Złudzenie to zostało osiągnięte poprzez ustawienie prawej strony budynków bliżej wejścia do parku, tak aby wyglądały na szersze. Numer 6. W 1958 Walt Disney Productions wypuściło Białe Pustkowia, dokument przyrodniczy będący częścią uznanej serii True Life Adventure. Wyreżyserowany przez Jamesa Algara i z narracją Winstona Hiblera, film został nakręcony w Kanadzie i spotkał się z uznaniem krytyków. Zdobył również Oscara dla najlepszego pełnometrażowego filmu dokumentalnego oraz Złotego Niedźwiedzia dla najlepszego filmu dokumentalnego na Festiwalu Filmowym w Berlinie w 1959 roku. Białe Pustkowia nie są jednak pozbawione kontrowersji. Film utrwala powszechny mit o lemingach popełniających masowe samobójstwa. W szczególności jedna scena stała się niesławna, przedstawiając rzekomą masową migrację lemingów, której kulminacją było zanurzenie się setek tych zwierząt w Oceanie Arktycznym. Narrator wyjaśnia, że lemingi po prostu próbują przekroczyć duży zbiornik wodny podczas swojej podróży, ale jeśli jest zbyt daleko, stają się wyczerpane i mogą utonąć.
W 1982 CBC wyemitowało dokument zatytułowany Cruel Camera, ujawniający przypadki okrucieństwa wobec zwierząt w hollywoodzkich produkcjach. Prowadzący Bob McCown ujawnił, że scena została nakręcona w pobliżu rzeki Bow w Canmore w Albercie, a niewielka grupa lemingów została przetransportowana na miejsce i zmuszona do skoku z klifu. Numer 5. Czy kiedykolwiek poświęciliście chwilę, aby zauważyć mnóstwo flag i banerów zdobiących Main Street USA w parku Magic Kingdom? To fikcyjne miasto zainspirowane rodzinnym miastem Walta Disneya Marceline w stanie Missouri zanurza odwiedzających w morzu czerwieni, bieli i błękitu. Zaskakujące może być to, że większość z tych flag nie jest autentycznymi oficjalnymi flagami, ale sprytnie zaprojektowanymi rekwizytami, znanymi jako bunting. W przeciwieństwie do prawdziwych amerykańskich flag, te buntings nie przestrzegają ścisłych wytycznych określonych w kodeksie flagowym Stanów Zjednoczonych. Chociaż przypominają gwiazdy i paski, zazwyczaj mają od 9 do 12 pasków zamiast 13, a liczba gwiazd waha się od 40 do 45 zamiast standardowych 50. Te celowe pominięcia pozwalają Disneyowi zachować spójną narrację wizualną na Main Street, ponieważ flagi te nie muszą być zdejmowane przy złej pogodzie, powiewać w połowie masztu, ani być podświetlone w nocy. Chociaż te buntings mogą wydawać się czysto dekoracyjne, służą również kluczowemu celowi. Wysokie maszty, na których są zamontowane, działają jak piorunochrony i zapewniają ochronę gościom znajdującym się poniżej. Mówiąc o flagach, od dnia otwarcia Walt Disney World na Town Square odbywa się ceremonia zdjęcia flagi. Numer 4. Rozpoczynając magiczną przygodę w Disney World, należy przygotować się na nieuniknione tłumy i długie kolejki. Przy tysiącach odwiedzających przybywających do parku w dowolnym momencie, długie kolejki są nieuniknioną rzeczywistością. System FastPass jest kluczem do ominięcia tych niekończących się kolejek. Możesz wybrać określone godziny, aby doświadczyć swoich ulubionych atrakcji bez konieczności znoszenia długiego oczekiwania. Posiadacze biletów FastPass uzyskują dostęp do oddzielnej kolejki, która prowadzi ich bezpośrednio naprzód. Oznacza to, że możesz zaoszczędzić cenny czas, który w przeciwnym razie spędziłbyś w kolejce, pozwalając ci zmaksymalizować przyjemność z innych atrakcji w parku. Jedną z fantastycznych zalet biletu FastPass jest to, że zapewnia on dostęp do jednego z czterech parków Disney World bez dodatkowych kosztów. Oznacza to, że możesz odkrywać magię wielu parków, optymalizując swój czas i zabawę. Aby skorzystać z tej niesamowitej funkcji, upewnij się, że dokonałeś rezerwacji FastPass online co najmniej 30 dni przed wizytą.
W przypadku pobytu w ośrodku Disney Resort dodatkową zaletą jest możliwość dokonania rezerwacji Fastpass z 60-dniowym lub dłuższym wyprzedzeniem. Możesz także zaoszczędzić więcej czasu, pobierając aplikację My Disney Experience. Numer 3. Goście z niecierpliwością czekają na nocne niebo rozświetlone czarującymi melodiami i magią Długo i szczęśliwie w Magicznym Królestwie oraz olśniewającymi fajerwerkami w Epcot. Jednak niesprzyjająca pogoda może często zakłócać nocne spektakle Disneya. Silne opady deszczu lub wyładowania atmosferyczne stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa i uniemożliwiają odpalenie fajerwerków. Początkowym podejściem Disneya jest opóźnienie pokazu tak długo jak to możliwe, w nadziei na zmianę pogody, pozwalając gościom nadal cieszyć się fajerwerkami. Zdarzają się jednak sytuacje, w których pogoda odmawia współpracy i park rozrywki musi zostać zamknięty przed rozpoczęciem pokazu. Ale co dzieje się z tymi wszystkimi wstępnie załadowanymi fajerwerkami? Disney nie może używać fajerwerków, które zostały załadowane poprzedniego dnia ze względu na przepisy bezpieczeństwa. Jednak gdy tylko pogoda na to pozwala, nawet jeśli w parku jest tylko jeden członek obsady, Disney korzysta z okazji, aby wykonać pierwotnie zaplanowany pokaz sztucznych ogni. Numer 2. Od czasu wielkiego otwarcia w 1971 roku Disney World urzekł odwiedzających swoim magicznym urokiem. Podczas gdy Disneyland odnotował tylko 25 zgonów, ponura liczba w Disney World wynosi 63. Pierwsza śmierć w Disney World miała miejsce w 1974 roku w Magic Kingdom, kiedy to pracownik budowlany stracił życie w wyniku niewielkiej eksplozji. Wśród różnych przyczyn zgonów, naturalne lub nieznane przyczyny pochłonęły najwięcej istnień ludzkich, łącznie 23 zgony. Wiele z tych przypadków przypisano atakom serca lub udarom, które mogły wystąpić podczas intensywnej jazdy lub po prostu podczas spaceru po parku. Wypadki, w których zginęło łącznie 21 osób, obejmują zarówno nieszczęśliwe wypadki na atrakcjach, jak i tragiczne utonięcia w basenach. Jeden z niepokojących przykładów dotyczył dwuletniego chłopca, który został zaatakowany przez aligatora. Inny szokujący incydent miał miejsce, gdy 11-letni chłopiec zaraził się rzadką i śmiertelną chorobą od wody z amebami w parku wodnym. Niestety na przestrzeni lat w Disney World zginęło również 15 pracowników, niektórzy w wyniku upadków z dużych wysokości. Numer 1. Kiedy Walt Disney rozpoczął swoje pierwsze przedsięwzięcie poza niezwykle udanymi filmami animowanymi, nie wiedział, że dzień otwarcia Disneylandu zostanie zapamiętany przez pracowników parku jako Czarna Niedziela. Podczas gdy sieć telewizyjna ABC transmitowała ceremonię otwarcia, pracownicy gorączkowo pracowali przy budowie i malowaniu. Transmisja na żywo, zgodnie z zamiłowaniem Disneya do fantazji, przedstawiała starannie zaaranżowany spektakl.
Obejmowała ona patriotyczną ceremonię otwarcia i błogosławieństwo ministra, a następnie zwiedzanie. Wydarzenie było współprowadzone przez Roniego Reagana i zawierało występy wielu celebrytów. Wiele atrakcji było jednak wciąż w budowie. Palące słońce spowodowało, że nowo położony asfalt na Main Street stopił się, uwięziwszy kobiety na wysokich obcasach. Park był również przepełniony przez prawie 15 tysięcy osób, dwukrotnie więcej niż oczekiwano. Dodatkowo na autostradzie Santa Ana Freeway utworzył się długi korek, w którym ludzie utknęli w swoich samochodach lub musieli ulżyć sobie na poboczu drogi z powodu opóźnienia. Na stoiskach z napojami i w trzech restauracjach Disneylandu szybko zabrakło jedzenia, przez co otwarcie parku nie od razu okazało się sukcesem. Czy kiedykolwiek byliście w Disneylandzie lub Disney World? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.